Witam na kanale Fantazja Azja. Jak widać, ja sobie fartuch, czy dzisiaj będzie kolejny odcinek z serii Bento Time, w której uczymy się gotować w stylu japońskim, w stylu anime. Inspirujemy się bajkami, inspirujemy się stylem japońskim. Dzisiaj zrobimy danie również w japońskim stylu. Będzie to soczysty kurczak, soczyste polędwiczki z kurczaka, plus do tego ryżowe placuszki. Zatem ja jestem Emil, zaczynamy. Do naszego dania potrzebujemy jedną torebkę ryżu, już mamy ryż ugotowany, polędwiczki z kurczaka, również może być pierś z kurczaka, jednak już polędwiczki są ładnie przygotowane, nie musimy się za bardzo męczyć z wycinaniem z piersi kurczaczka takich małych kawałków, więc polecam od razu kupić sobie polędwiczki z kurczaka. Do tego przyda nam się również mąka, warzywa, które wykorzystamy do ubierania, do naszej dekoracji, naszego ładnego bento. Przyprawy, ja zwykle korzystam z pikantnej przyprawy lub jakaś wegeta, lub sól, lub kucharek, w zależności jakie przyprawy lubicie. Ja osobiście właśnie polecam troszeczkę takie pikantniejsze sprawy, jeżeli chodzi o kurczaka, super to smakuje. Również dzisiaj wykorzystamy taki fajny sos sambal, super sprawa w japońskiej kuchni, w azjatyckiej kuchni, więc można będzie z niego skorzystać. Przydadzą nam się również jajka. Do tego mamy również kolejne warzywa, które wykorzystamy do naszych placuszków, czyli kukurydzę, papryka, może być to groszek, w zależności jakie warzywa lubicie. Moim zdaniem kukurydza, papryka najbardziej mi osobiście smakuje, więc to wykorzystamy. To co? Zaczynamy. Na początek zrobimy ciasto na placuszki ryżowe, czyli wrzucamy ryż do miseczki. Bardzo prosto się przygotowuje takie ciasto, bo potrzebujemy tylko ryż, tylko i wyłącznie surowe jajka wrzucamy od razu. Jedyne, co musimy zrobić, to tylko wszystko to wymieszać, żeby się zrobiła nam taka właśnie paćka jajkowo-ryżowa. Ok, bardzo fajnie to wygląda. Dodajemy do tego kukurydzę, paprykę. No i praktycznie nasze ciasto na placuszki jest gotowe. Do tego dodamy jeszcze troszeczkę przypraw. Przyprawa pikantna, można skorzystać z pieprzu cayenne, super sprawa. Jeżeli ktoś lubi troszeczkę bardziej pikantniej, troszeczkę dosolimy. Gotowe. Nasze ciasto jest gotowe, dosłownie można to w chwilę zrobić. Zaraz zabierzemy się za smażenie. A teraz przygotujemy sobie mięso, które za chwilę usmażymy na takie bardzo piękne, soczyste. Ale najpierw musimy przygotować do tego marynatę. Nasze polędwiczki wrzucamy do miski.
Dodajemy przyprawy, czy tak jak mówiłem, pikantna przyprawa, pieprz cayenne, troszeczkę wegety kucharku lub po prostu sama sól, w zależności co tam właśnie lepiej Wam smakuje. I niech sobie tak chwilę poleży, my w tym czasie będziemy smażyć nasze placuszki. Nasze ryżowe placuszki smaży się bardzo prosto. Musimy sobie rozgrzać patelnię na rozgrzany olej. Nie za dużo. W taki sposób mniej więcej rozkładamy nasze placuszki. I smażymy. Ważne jest to, żebyśmy troszeczkę dłużej przytrzymali na ogniu, bo tu mamy surowe jajko, więc musi nam się to ładnie ściąć, żeby się nam nic nie stało, żeby wszystko było pięknie zdrowo. Więc usmażymy troszeczkę ładnie sobie z dwóch stron i będzie naprawdę fajna sprawa. Odwracamy nasze placki. Jak widać, nam się ładnie przyrumieniło. Teraz druga strona musi się przygotować podobnie. I pierwsza partia będzie gotowa. Z takiej jednej torebki ryżu i dwóch jajek, jak widzicie, mam bardzo dużo takiego naszego ciasta, czyli około 10-12 nawet takich placuszków powinno nam wyjść. A co jest w nich najfajniejsze? Że najlepiej smakują, jak są zimne, czyli idealnie nadają się na jakąś przekąskę. Na przykład jak idziemy na siłownię i po siłowni chcemy coś zjeść, czy gdzieś w miasto możemy sobie pójść. Taka ryżowa przekąska naprawdę fajna jest, naprawdę fajnie smakuje. Ważne jest tylko to, żeby coś tam dodać, czyli musimy ładnie sobie przyprawić, żeby sobie dodać jakieś warzywka, bo sam ryż i jajka troszeczkę będzie za suche. Można próbować, co nam najbardziej smakuje i będzie cacy. Będziecie potem silni, zdrowi, bo wiecie, ryż, kurczak, ryż i kreatyna, nie? Mamy już gotowe placuszki. Zatem zabieramy się za smażenie naszego soczystego kurczaka. Nasz kurczak już jest piękny, aromatyczny w naszej marynacie. Teraz ważna rzecz, co potrzebujemy, żeby usmażyć pięknego, soczystego kurczaka? Przede wszystkim mamy kurczaczka w marynacie już gotowego. Delikatnie obtaczamy w mące, nie za dużo. Rozgrzewamy sobie patelnię. I teraz najważniejsza rzecz, czyli smażymy naszego kurczaka. Na rozgrzaną patelnię kładziemy nasze polędwiczki.
Ważne jest to, żeby właśnie nasz kurczaczek był na złotawy kolor. Nie może nam zbrązowieć. Kiedy już mamy go tak ładnie przesmażonego z jednej i z drugiej strony przez około minutę, przykrywamy przykrywką i zostawiamy tak na 10 minut. Nie robimy w tym momencie nic, nie zaglądamy w ogóle do kurczaka, nie podnosimy tej przykrywki, bo to jest bardzo ważna sprawa, żeby nasz kurczak był soczysty. Po 10 minutach wyłączamy ogień i zostawiamy na kolejne 10 minut. I dopiero wtedy możemy cieszyć się naszym soczystym kurczakiem, czyli około 20 minut w sumie nam takie przygotowanie kurczaczka zajmie. Ważne jest to, żeby smażyć w tym momencie, jak już jest pod przykrywką, na najmniejszym ogniu. Przez około 10 minut, potem wyłączamy ogień, kolejne 10 minut, nie zaglądamy w ogóle do kurczaka, nie podnosimy przekrawki. Bardzo to jest ważna sprawa. I teraz jeżeli mamy około 20 minut wolnego czasu, zanim nasz kurczak będzie gotowy, zanim będziemy mogli z niego skorzystać, dołożyć do naszego dania, mamy dużo czasu na przygotowanie najważniejszej rzeczy, moim zdaniem, w daniach bento i w japońskim stylu, czyli dekoracji z warzyw. I do naszej dekoracji wykorzystałem moje ulubione foremki do wycinania. Zaczniemy od papryki. Ważne jest to, żeby tak fajnie uciąć, żeby było jak najbardziej płaskie. Zgniatamy naszą foremkę. I piękna gwiazdka gotowa. Bardzo dobre również do takich właśnie dekoracji są rzodkiewki. Gotowe. Nasz kurczak już jest gotowy, wreszcie możemy zdjąć pokrywkę i zobaczymy, jak to nam się pięknie udało. Och, aż para buchnęła. Wkładamy nasze placuszki.
I tak oto nasze bento jest gotowe. Placki ryżowe, soczysty kurczak w sosie sambal. Myślę, że super sprawa, bardzo fajnie to smakuje. Polecam spróbować. Genialnie się nadaje na taką przekąskę w ciągu dnia, drugie śniadanie, czy możemy gdzieś za sobą zabrać. Placuszki super smakują na zimno, więc nie musimy nawet podgrzewać. Kurczaczek zawsze to lepiej na ciepło, ale taki fajnie też smakuje w takim sosiku, w takiej naszej zaprawie, jaką przygotowaliśmy. Więc myślę, że jest całkiem fajnie to nam wyszło. Próbujcie sobie zrobić coś takiego w domu. Naprawdę niedługo trzeba na to poświęcić czasu, chwila i wszystko jest gotowe. Zatem ja jestem Emil, zdróweczka.